Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Podzielę się z Wami dzisiaj takim jednym spostrzeżeniem z dzisiaj, a mianowicie chłopaki z ukraińskiej Amegi zrobili swoje stojaki. Nic dziwnego, wiele firm ma swoje stojaki, na których można tam wyróżnić produkty danej firmie. Ja na samym dole położyłem trójeczkę, bo jest to produkt najbardziej budżetowy. Piątka, taki fajny, optymalny produkt. Siódemka to jest ten ich produkt premium. No i produkt na samej górze położyłem E F B-ki od chłopaków, które bardzo często sprzedajemy do zwykłych, wymagających pojazdów i całkiem nieźle się spisują. Ale najważniejszą rzeczą w tym stojaku jest to, że do tej pory dostawaliśmy przeróżne stojaki i one były skręcane, a ten jest na solidnych, grubych profilach. To można bardzo łatwo zobaczyć. I tutaj on jest pospawany. Fakt, fakt, że jest mało praktyczne wysyłanie tego typu stojaka, bo on zajmuje dość dużo miejsca, ale praktyczne aspekty użytkowe tego typu stojaka są o wiele, wiele większe. Także jak będziecie na przyszłość myśleć o swoich stojakach producenci, proponuję pod akumulatory robić solidne, porządne, takie aby się nie uginały. Pozdrawiam ze Szczecina, cześć.